Hej! Widziałem kobietę z brodą i karła widziałem hiszpańskiego, co przewędrował ocean na piechotę. Widziałem też prawdziwego samuraja. Miał niebieskie uszy. Przy śledziu w czekoladzie na ścianie suszył się kamień filozofów i opętanych, świeżo skoszony świeżop, jak zawsze bursztynowy. Widziałem, proszę pana, proszę pana, niech pan jeszcze nie odchodzi. Ja jeszcze coś widziałem. To był uśmiech dziewczyny, cały w naręczu bzu i skowronkach. Śmiech z dołkiem na policzkach, ze śniegiem zębów i firanami rzęs. Taki. Co? Już się nie śpieszy? Chcesz wiedzieć więcej? Dobrze się rozejrzyj.